Siema, siema, widzę, dzisiaj grałem w dzień w ten Steal a Brainrot.
A! Ziomek mi chciał ukraść Bombardino Krokodilo.
Olik, mogę ci coś zabrać, jakiegoś peta?
Możesz full fortepian. Albo... Tak, trzy legendy i pan Franek, a w co gra Antek?
To muszę poczekać.
A na razie czekam, aż się nazbiera. Franek, a zapytasz się Antka, czy gramy w 99 dni?
Złoty Nubini Pizzini.
Zapytasz się go, Franek?
Nie, bo on gra z nami.
A.
Ja będę pilnował mojego Nubini Pizzini.
Ej, dlaczego ja idę w jakąś...
O nie!
Bożu mi pizzanini!
Uuu, bum!
No ziomek.
O nie! Olik! Tylko jest przycisk też, że możesz zezwolić znajomym i że mogą tylko oni wchodzić do twojej bazy koło guziku blokady i tam tylko znajomi mogą wtedy wejść do twojej bazy.
Ej, Franek, poczekaj, już się otwiera.
No ja czekam.
10 sekund. 10 sekund. Bierz full fortepian.
Dara.
Daję.
O! Olik! I tu masz też przycisk, abyś zezwolił przyjaciołom. Olik, zamknąłeś mnie! Naciśnij zezwól znajomym. Bo ja tu utknąłem u ciebie. Na końcu. Na końcu jest przycisk zezwól znajomych i przytrzymaj go. O ten!
Gdzie
Tak. O! I teraz ja mogę sobie spokojnie wyjść i wejść, jak mam zablokowane. I tylko w tej znajomi mogą wejść.
Pilnuję tutaj. Ja ci pilnuję, Franek, żeby nikt ci nie zabrał.
O, ty Nubini Pizzini! Ja go kupuję! Z diamentowy. Chodź tu! Jest! Mamy do tego Nubini, z diamentowego widzi Nubini Pizzini. Olik, i możesz teraz do mnie wejść, a mam bazę zablokowaną. O, ile ten koń zarabia! Olik, możesz wejść do mojej bazy na spokojnie teraz.
Olika nie ma.
Uuu! Olik, możesz wejść do mojej bazy! A mam zablokowaną. Olik, wejdź do mojej bazy!
Co?
O! Bombomini Guzini kradnę. O nie, nie udało. No nie. Biją mnie. Reseta.
Oliwier, to moja baza.
A, twoja półkę idę.
A ja mam diamentowego Nubini Piziny.
Za 20 sekund!
Co?
Gwarantowany mityk za 20 sekund! Antyk, nie kradnij nic!
Nie, nie kradnę, oglądam.
Bo dam
Ja oglądałem.
Poczekaj, tung tung sahur.
Czas mityczny i legendarny! Mitycznego zagrać.
O! Co będzie?
Ja kupuję mityczny!
Co?
Franek, tam jest tum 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 sahur.
Leci!
Co? O.
Mam obydwa! Pół fortepian! I bubaloni lulinomi.
Co?
Luni, luli, doni, Aero kokosini, Ligrazu, grazu, grozini, Watermeloni.
Był taki dobry.
Ja mam prawie milion.
A ja mam 639 milionów.
Oliwier, mogę jakiegoś peta?
A ty masz pety? Ej, fajne!
Ja mam takie.
Uuu. Olek, nie zabieraj mi moich petów.
Wiem, wiem.
Nie no, widzowie.
Ja jedynie kupuję... Ale ja jedynie chcę legendarne i mityczne, innych nie chcę.
Ja chcę mityczne tylko.
No daj mi tego legendarnego!
Franek, Nubini Pizini.
Naprawiaj!
Ale jak mam nawet diamentowego i złotego.
O, idzie set za 500 zł.
Ej, ktoś mi chciał ukraść Totini Gufni, ale go uderzyłem.
O nie!
Myślisz pierwszy raz wroga.
Ziomek mi chce ukradać brainroty.
Chyba uderzyć się nie ma wroga.
Ziomek uderzył brainrota.
Kupiłem 4 pułapki. I teraz nikt mi nie wejdzie do bazy. Fajnie, jak się zrobiłem. Tak jest? No właśnie tak. Watermelon. I to są dobre te wszystkie takie. Stawiam achievement. Nie, chyba tak.
Zabić, ale... Lepiej do mnie nie wchodźcie. Znaczy nie ma
A ja, Oliwier, chciałem go uderzyć.
Okej, to... Jak chcesz go, to mogę.
Ej! Ktoś mi ukradł coin pianino.
Za pieniądze czy za robuxy? Ma pistolet laserowy. Ej!
Uwaga na użytkownika Olo, jest mega mały ekranie.
Wiem, on mi ukradł ciastko.
Franek tam... No, a, zablokowałeś.
Antek, a w co ty grasz?
Nie wiem.
Bo ja gram w Grow a Garden.
Olik!
No.
Ktoś mi ukradł coin pianino.
Patryk to! To musimy się ogarnąć kogoś. Dobra, poluję dla ciebie Franek na Rino
Bum!
Rino to Sterino, nie Rhino.
Bum!
Rino to Sterino. Antek, a w co grasz?
Nie wiem.
Antek, w co ty grasz?
Nie wiem.
O, Franek!
Co?
Patrz! Gdzie ty jesteś? Patrz, co kupiłem! Patrz. Olik, ja gram z wami.
A.
Mogę sobie wynająć słodkiego Brainrota?
Ma. Uuu!
Franek, ja z wami gram.
Okej.
Ale ja ani jednego Brainrota nie mam. Bo grasz na moim koncie zamiast twojego. Franek, patrz! Wysoko skakać i szybko biegać.
Mam 4 pułapki.
Ej, Franek, chodź do mnie!
Poczekaj, ja pułapki stawiam.
Franek, Brainrot ci ktoś mi ukrada. Odwróć się! A, no tak, to jest chyba Frankowi. Olik, ja już gram. Chodź tam, gdzie Brainrotów nie ma. Na koniec. Franek, gdzie jesteś?
Tu.
Mogę wypróbować?
Tak.
Ja jestem... Chodź na mnie wypróbować.
A ja na tobie wypróbuję. O ja!
Mam 2 miliony!
A ja gdzie się kupuje...
A, ej, odblokuj bazę dla znajomych, bo ja nie mogę wyjść. Ja nie umiem.
A gdzie się kupuje te pułapki i inne takie?
I w sklepie jednym.
A, no.
Już mam. O! Teraz kupię samochód. Cicho, cicho, Pomogę.
Max, mi zabrał szympanzini bananini. Wyrzuciłem ją.
Ała!
Teraz skakuję. Franek! Usa mnie! Usa mnie! Usa mnie uderzyła!
Się nic nie stanie tobie, to jest taka broń.
Ale gdzie szympanzini bananini?
O nie! Pszczoły!
Ja do szympanzini bananini!
One tu
<laughs>
Kupuję rękę.
Balerina.
Ballerina cappuccina! Ja ją wziąłem.
A ten zestaw.
Ja będę pilnować przed tą laską, bo ona ma bardzo dobry.
O!
Zabrałem Franek!
O nie!
Pilnuję ją.
Bum!
Ups, nie uderzyłaś.
No, bum! Ja mam cewkę prędkości na szczęście.
Franek, to jestem ja!
Wiem! Możesz wejść do mojej bazy spokojnie, ale nie kradnij mi.
Okej. Franek!
Bo nie! Ukradnij, wiesz co? Diamentowego Nubini Pizzini. Weź sobie.
Nie chcę, ja mam Frutodrillo.
Nie, on daje dużo!
Franek mnie ukradł!
I zabiłem go.
Co?
Franek, chcesz coś wypróbować?
A.
Franek, to oślepia cię?
Nie, paraliżuje mnie.
Krysia, chcę coś wypróbować.
Pójdzie do przodu.
Ktoś wdepł w moje pułapki.
Ała! To jest fajne!
To twoje picie ci będę zabierał. Ej, ja muszę rebirfa zrobić.
A ja też. A więc, Olik, ukradnij moje najlepsze brainloty. A nie, bo potrzebuję jeszcze...
O!
Bo potrzebuję jeszcze miliona jednego. A więc nie kradnijcie. Potrzebuję Bonekę Ambalabu.
Nie kradł, nie kradł, nie kradł.
Nie kradnijcie mi, bo potrzebuję jednego miliona.
Oddać? A możesz nam go oddać?
Tak. Tak, potem jest sam okradnę. Mam cewkę prędkości.
Chodź do mnie, weź Frutodrillo.
No, ale ja rebirfa robię. A! Zaraz, ja wszystkich zbieram.
Usuń sobie brr, baloni, loni, loni.
Tylko zabroń mnie, żeby nikt mnie nie uderzył. Udało się.
Weź. Ja cię... Franek, nie bij Olika, bo ja mu dałem Frutodrillo.
Bam!
Ała! To mogę nam go oddać?
Tak. Franek, walę cię!
Nie! Bacon!
Ej, ja ci kradnę!
Bam!
Chciałeś?
Ała! Ej, ktoś mnie... Franek, chodź tutaj!
Bum!
Macie pierwsze brainroty!
Bum!
Znaczy dwa!
Bum!
Dwa, trzy!
Bum!
Ten czubek. Franek, ale ja chcę ci pomóc go zabić!
Dobra, ja go... Krysiu, możesz spokojnie sobie wyjść, bo znajomi moi mają darmowe wchodzenie i wychodzenie ode mnie. Bardzo wolno zarabiam.
Szef abracadabra. Olik, weź szef abracadabra!
Ty, ale on mnie bije!
I ci chciałem pomóc.
Kurde, nie. Dobra, jeszcze mam szansę.
No.
Managr.
Podajcie od Olika!
Bum!
Oli! Oli!
Oli, dawaj szybko!
O! O! O nie!
Co nie?
Prawie ukradłem bardzo drogiego brainrota.
Ej, kto chce mi ukraść legendarne brainroty, dlatego że ja nie potrzebuję ich. Ja! Możecie ukraść moje najsłabsze brainroty za 100. Nie tego!
Okej, zabij mnie. To a jakiego?
To jest najsłabsze! Burbaloni Lugolino możesz.
A mogę Lilo?
No to ty robisz tego rebirfa, czy nie?
A co zaraz zrobię? To idę.
No właśnie, to nie zabieraj. Kto chce darmowego?
Girafa Celeste! Girafa Celeste!
Mario!
Masz girafa Celeste!
Bum!
Girafa Celeste, twoja jestem czuwa!
Ona ci i tak nic nie da. Franek!
Ona mi da 76 tysięcy na sekundę!
Co?
Wpadłem w twoje pułapki!
Bum! Bum!
Usunąłem 3 brainroty.
O ja! Nie. Bum, bum.
Ja wam usunąłem tysięcy razy też.
Mam tripi tropi! Tu jest tripi tropi do pierwszego rebirfa. Ja zrobię pierwszego rebirfa. Ogólnie to tak rebirfa. A oddasz mi potem Grilla?
No.
Robię... Franek! Robię rebirfa!
A mnie nie stać.
A ja zrobiłem właśnie. Olik, dasz mi Motocyklino.
Nie.
Zrobiłeś to chodź tu,
Jestem, dobra.
Chodź.
Ała!
Co to?
Ja.
Serio?
Moją pułapkę! O, już jej nie ma. Girafy Celeste.
Chcę tego słabszego.
Bierzesz Futuro Grillo.
No, a ja chcę tego słabszego, zielonego, bo niebieski jest.
Zaraz będę miał rebirfa, więc chłopacy będziecie mogli mi zaraz wszystko ukraść oprócz Boneki Ambalabu i tung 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 sahur.
Ej, dobra, ich nie będę ja.
Ej, ale czasami się zabrać Girafę Celeste!
Bum.
Nie zrobiłem. Dobra, bombombini kłosa jakiś.
Dobra, nie, ale
Kłosa.
nie. Mam do Frankensteina. Możesz legendarnego, możesz tego Brainrota.
Franek
Nie!
Co?
Był mityczny, ja go nie zabrałem!
Franek mnie walnął.
Nie próbuj kraść! Nie próbujcie kraść!
Mam go!
Franek!
On z mojej banku schował Globo Stodilo, a teraz zbiera go z banku. A bo tu jest bank.
Milion!
Właśnie!
Olik! Kradnij brainloty moje!
Och!
Franek, a mogę
Praktycznie mam pułapkę.
Dobra, Krysiu, ty też możesz. Krysiu, ty też możesz. Zabieraj!
Tak!
Chodźcie do mnie, Krysiu, zabierz oprócz tung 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 sahur i Boneka Ambalabu, bo z nich rebirfa.
A to mi nic nie przyda.
Mite!
A dobra.
Kurde, w pułapkę wpadłem!
Ha!
Ja też.
Tripi tropi potrzebuję. Jednak.
52 tysiące, ile kosztuje? Janek,
Gdzie jest Tripi Tropi?
Mam nowe pułapki.
Janek, co mi pozwolisz tu?
Gdzie jest Tripi Tropi?
Mam nowe pułapki, które kładę. Więc uważajcie.
Oli, mogę coś na tobie wytestować?
Zaraz. Tylko nie wchodź do mojej bazy, bo ja mam tutaj 5 pułapek.
Dobra. Oli, chodź do swojej bazy.
Nie.
Do mojej, do mojej, do mojej.
Nie, chodź do mnie.
Do mojej.
Nie wchodź do mojej bazy, nie wchodźcie do mojej bazy, bo ja mam tam bardzo dużo
Ja gdzie jest?
Oli, chodź na to, chodź.
pułapek.
Chodź, jestem koło twojej bazy.
A jak masz mapę? Duże.
A, to.
No nie!
Jesteś ściąg. Ty.
Ej!
A, to szybko.
To się ze mną zamienił miejscami!
O! Ktoś u ciebie jest!
To się ze mną zamienił miejscami!
O nie!
On ma mego
Olek, uratowałem cię!
To jest bardzo dobre.
Bo był mały pingwin, ja go uderzyłem.
O nie!
Co?
On mi zabrał tyle. Muszę też wziąć Wyobrażasz, żebym też mógł się z nimi zamienić miejscami.
A wiesz, co to chce?
O, Tripi Tropi, chodź. Jedzie mój rebirth.
Krystian, ja ukradłem ci nawet telefon!
Dobra,
Masz zakaz do mojej bazy!
No Oli, przepraszam. Nie będę, obiecuję. No Oli!
Rebirtha mam. Dostałem rebirtha.
Ja mam beda.
Dobra, ale nie blisko twojej bazy.
Ja mam
Krystian mi dwa razy ukradł żyrafę Celeste!
Ukradł. Ale nic nie podaję tego. Jak on się nazywa?
Olik, mogę coś od ciebie?
Wiesz, bo mogę jego nie, bo mam dwa.
Dobra.
Mogę też. Nie,
Oli, a mogę tą małpę taką?
Kapibarani.
Polskę
Kapibarani?
O nie!
O,
A! O! Bum! Nie wracaj mi tu! Frankis.
A to mój gra?
Bum! Bum!
Karta jego pszczołą!
Co?
Ej, a w co Franek gra?
Jest!
Ej, a w co Antek gra?
Nawet...
Franek, a w co Antek gra?
Nie wiem. Bum, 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 bum. O! A!
Franek,
Jest!
a czemu ja do ciebie wchodzić nie mogę? Ja ci nie chcę kradnąć.
A, bo mi się włączył przez rebirfa.
Siema.
Siema!
Typa wziął typa.
Gościa zabiłem. Z diamentowym slapem.
Bo chciałem jakąś za chwilę wezmę, tą pszczółką mu dam, a jak...
Ej, błagam was!
Co?
Ej!
Co?
Oddam wam moje brainroty! A nie będę... A, bo mam jeszcze na górze miejsce! Jednak nie. Znaczy, bo myślałam, że nie mam na górze miejsca, ale Jednak mam to nie.
O, są mocne typy tutaj. Jakiegoś typowych. O, ukradłem. O, typ ma wywalony na ziemię.
Krysiu, mogę coś przetestować? Testuję.
Co?
Ała!
Testowałem coś.
Super!
Krysiu, a mogę i to Glorbo... A nie, nawet nie potrzebuję zbyt.
Chodź, wejdź!
O nie!
Wolę!
O! O! Krysiu, co ty zrobiłeś? Bum! Krystian!
Co robisz?
Idę do bazy.
Mam Rhino Strajno kogoś!
A ja nie mam nic. O, mogę?
Jej!
No twój najlepszy brainrot.
Na górze mam Rhino Strajno.
O!
Nie,
Cocofanto Elefanto. Elefanto to jest.
Bum!
Dobra. Przecież
O! Olik! W moim najlepszym brainlocie położyłem pułapkę. Aby ktoś kradł, to żeby się nabił.
Ej, no właśnie! Przy najlepszym brainrocie można położyć. Przy najlepszym brainrocie można położyć pułapkę.
Ktoś cię, Krysiu, chce kraść!
Nie.
Tak! Ktoś podchodzi. Bum!
Mam Cocofanto Elefanto! Patrz! Franek! A chcesz Cocofanto Elefanto?
Nie.
Tak już. Złoty. A nie, jak rzadki. Tata?
Tak.
Diament.
Za co?
Za Rhino Strike.
Daj mi to rajno.
A!
Rhino Strike.
W sumie nie.
Brainrot.
Nie. Daję 12 tysięcy na
Tu ma tralo trala.
O, te.
Franek! Ale ten... Wiesz, ile mi daje Cocofanto Elefanto?
Ile?
12 tysięcy na sekundę.
Blok.
Chcesz go?
Trolololo, trolololo, trolololo. Bum, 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 bum.
Co się tam...
Olek, jak się chronię!
Ej, pomocy!
Bum!
Nie!
O nie!
Głupia! Chcieli mnie ukraść Cocofanto Elefanto za O, ja wiem,
Olek! O nie! Utknąłem! Dobra, dobra, dobra.
Ej, kto? Olik, a możesz do sejfu dać Glorbo Fruttodrillo, będę rewirka robił.
Ktoś mi ukradł bum, bum, bim. Bum!
Cocofanto Elefanto i Glorbo Fruttodrillo. No, i na chwilkę będziesz od...
O ja! Ktoś się nabił na moją pułapkę!
Co?
Ktoś się nabił na moją pułapkę.
Ja mam koło najlepszego. I obok żyrafy. Dobra, Krycha,
Dobra, widzę, to idzie tyle w tym odcinku, więc papa, widzę do następnego odcinka.